Putin znów poluje, szukając nowych ludzi, których może wrzucić do swojej machiny wojennej. 29 września Władimir Putin podpisał kolejny dekret wzywający 134 tysiące rosyjskich obywateli do obowiązkowej służby wojskowej. Od 1 października do 31 grudnia mężczyźni w wieku 18-30 lat, także spoza rezerwy, zostaną wezwani do poboru. Realistycznie, nikt nie zgłosi się dobrowolnie. Zamiast tego najprawdopodobniej zobaczymy, jak rosyjskie władze będą łapać młodych mężczyzn na ulicach miast, w blokach mieszkalnych, a nawet w ich miejscach pracy. W zasadzie porywają własnych obywateli tylko po to, by osiągnąć cele rekrutacyjne. A jeśli im się uda, to tegoroczna akcja rekrutacyjna będzie największą falą przymusowego poboru w Rosji od prawie dekady. Rosyjska konstytucja gwarantuje, że poborowi służą rok wyłącznie na terytorium kraju, z dala od działań bojowych. Ale jeśli historia się powtórzy, a zwykle tak bywa, ci mężczyźni mogą wkrótce znaleźć się pod ostrzałem w wojennej maszynce do mięsa, tak jak niezliczeni poborowi przed nimi. W tym filmie ujawnimy, jak rosyjska armia w końcu sięgnęła dna. Dlaczego rosyjscy mężczyźni odrzucają ogromne wypłaty, wysokie premie za podpisanie kontraktu, a nawet obietnice nieograniczonej wódki, tylko po to, by trzymać się z dala od armii Putina? I co ważniejsze, zobaczysz, że to nie tylko niekompetencja czy głupota jej żołnierzy ciągnie Rosję ku porażce. Przede wszystkim rosyjski rząd sam sabotował swoją armię, stawiając jej liczne przeszkody i czyniąc porażkę nieuniknioną. Do lata Rosja straciła ponad milion osób od początku inwazji, w tym co najmniej 250 tysięcy potwierdzonych, zabitych żołnierzy, a jednak nawet teraz Putin nadal próbuje zwabić setki tysięcy młodych rosyjskich mężczyzn do porzucenia wszystkiego w swoim życiu, by walczyli i ginęli w wojnie, która każdego dnia wydaje się coraz mniej wygrywalna. Od 2025 roku warunki na froncie tak się pogorszyły, że ukraińscy żołnierze ledwo muszą strzelać. A jednak tysiące rosyjskich żołnierzy nadal giną każdego tygodnia wyłącznie z powodu szokującej niekompetencji i zaniedbań własnych dowódców. Rosyjska armia jest w tak złym stanie, że od 2 lat nowi poborowi muszą kupować podstawowy sprzęt za własne pieniądze. Chodzi o podstawy. Buty, skarpety, warstwy termiczne, a nawet kamizelki kuloodporne. To, czego Kreml nie może lub nie chce zapewnić. Jest tak źle, że poborowi kupują własny sprzęt przed powołaniem, wiedząc, że wojsko im niczego nie zapewni. Już w 2022 roku cena jednej kamizelki kuloodpornej była 20 razy wyższa niż przed wojną. Kamizelka piątej klasy, która w styczniu kosztowała 7000 rubli, pod koniec roku kosztowała już 135 tysięcy rubli.
A dziś prawdopodobnie jest jeszcze gorzej, ponieważ tak zwane kamizelki kuloodporne wydawane przez rosyjski rząd często okazywały się być jedynie tanimi wkładkami z tektury wszytymi w materiałowe pokrowce. Zamiast kewlaru młodzi muszą wydawać ogromne sumy, by uniknąć rzezi. Niestety to dopiero początek. Przez kilka lat rosyjscy żołnierze zamarzali w okopach, bo rządowe zimowe wyposażenie było niewystarczająco ocieplone. Często rozpadało się w ciągu kilku dni, pozostawiając żołnierzy narażonych na śmiertelny chłód i odmrożenia. Wyobraź sobie, że jako zwykły, słabo przeszkolony człowiek trafiasz do walki ze sprzętem tak wadliwym, że większym zagrożeniem niż wrogi ogień stają się hipotermia i odmrożenia. I nie licz na żadną pomoc, jeśli zostaniesz ranny. Podstawowe apteczki rozdawane żołnierzom są albo przeterminowane o całe dekady, albo całkowicie puste, jeśli rosyjski żołnierz zostanie postrzelony. Zapomnij o opaskach uciskowych i sterylnych bandażach. Czasem mają tylko tampony. Tak, to prawda. Tampony do tamowania ran postrzałowych i krwawienia. Jednak sytuacja się pogarsza, bo jedzenie to inny koszmar. Liczne raporty i nagrania z linii frontu ujawniły, że rosyjscy żołnierze głodują we własnych okopach. Konwoje zaopatrzeniowe często nie dostarczają racji z powodu korupcji wśród oficerów lub problemów logistycznych, przez co żołnierze głodują przez wiele dni. Nawet gdy racje już są, zwykle to przeterminowane konserwy lub spleśniały chleb. Żołnierze w desperacji zbierają wszystko, co znajdą w okolicznych wsiach i opuszczonych domach. Niektórzy zostali nawet nagrani, jak jedzą bezpańskie zwierzęta. Psy, koty, a nawet gryzonie, by uniknąć głodu. Najgorsze, że przechwycone nagranie ukraińskiego wywiadu wojskowego ujawniło przerażający incydent. Niedobory żywności doprowadziły żołnierzy do kanibalizmu. Rosyjski żołnierz, zidentyfikowany pod pseudonimem Brlok, podobno zabił i zjadł swojego towarzysza broni, znanego jako Foma, przez dwa makabryczne tygodnie. Nie udało nam się potwierdzić autentyczności nagrania i miejmy nadzieję, że to fałszywka. Niestety Brlok nie jest jedynym kanibalem na rosyjskim froncie. Obok morderstw i brutalnych przestępstw Rosja świadomie wysłała na wojnę skazanych kanibali. Dmitrij Miliszew, skazany kanibal, otrzymał 25 lat więzienia za morderstwo i inne makabryczne czyny. Zwerbowano go do rosyjskich batalionów karnych Szturm 5 wraz z Aleksandrem Maslinikowem, seryjnym mordercą znanym z brutalnego, podwójnego zabójstwa dwóch kobiet. Następnie około 80 rosyjskich żołnierzy pod dowództwem oficerów rosyjskiego wywiadu wojskowego zostało całkowicie uwięzionych bez zapasów. Głód w ośrodku był tak duży, że żołnierze polowali i jedli bezpańskie psy. Co gorsza, po zakończeniu oblężenia ukraińscy żołnierze odkryli rosyjskie ciała z brakującymi fragmentami mięsa i organów. W tej grupie 80 żołnierzy dwóch mężczyzn zostało podobno rozstrzelanych przez dowódców za wypicie zbyt dużej ilości racjonowanej wody. Takie historie najpierw trafiają na Telegram, gdzie rosyjscy i ukraińscy żołnierze dzielą się doświadczeniami, podobnie jak na Twitterze. Każdego dnia wydaje się, że pojawia się kolejna historia z Rosji, która jest jeszcze bardziej szokująca i surrealistyczna. Ta brutalność dokładnie wyjaśnia, dlaczego młodzi rosyjscy mężczyźni desperacko unikają poboru za wszelką cenę. Bez względu na patriotyzm, przyłączenie się do wojny Putina może oznaczać wyrok śmierci, jeśli potrwa ona jeszcze rok lub dwa. Większość ofiar w Rosji nie będzie spowodowana ukraińskimi kulami, lecz przede wszystkim niekompetencją Rosji i lekceważeniem życia ludzkiego. Rosyjscy przywódcy słyną z tortur i okrucieństwa wobec własnych obywateli. Weźmy przypadek rosyjskiego szeregowca Andrieja Siczowa. W 2006 roku amputowano mu nogi i genitalia z powodu poważnych odmrożeń. Siczow i co najmniej 7 innych poborowych zostali zmuszeni do kucania przez wiele godzin na mroźnym śniegu podczas brutalnych pobić w trakcie obchodów sylwestrowych. W efekcie Siczow zachorował na zgorzelinę. Dowódcy zwlekali z przewiezieniem go do szpitala do 4 stycznia, gdy był już w stanie krytycznym i nie mógł wstać. Albo jak 25 października 2019 roku poborowy Ramil Szamszutinow załamał się po tym, jak przez tygodnie był bity i grożono mu napaścią seksualną. Zastrzelił 8 kolegów z wojska. Zanim to zrobił, Szamszutinow jasno wyjaśnił w wiadomości, co go do tego skłoniło. Z kolei w 2018 roku inny poborowy, szeregowy Otriom Pachotin, został ukarany za palenie w koszarach poprzez wycięcie na czole słowa petuch, rosyjskiego więziennego slangu, oznaczającego kogut lub ciota. 2 tygodnie później popełnił samobójstwo z użyciem kałasznikow 74 podczas ćwiczeń wojskowych w obwodzie swierdłowskim na Uralu. Jego ostatnia wiadomość tekstowa do matki wciąż pojawia się i staje się wiralem każdego roku, będąc przejmującym przypomnieniem, jak okrutna i brutalna jest rosyjska armia. Brakuje oficjalnych statystyk o liczbie przypadków fali w armii. Według raportu w 2018 roku ponad 1100 żołnierzy skazano za nadużycie władzy, a 372 za przemoc i to wszystko miało miejsce przed inwazją. Wyobraź sobie, co się dzieje, gdy tym potworom daje się władzę, a młodsi poborowi muszą żyć pod ich dowództwem przez rok. W Rosji ten system zwany jest darowszina, brutalna fala, która powstała w czasach sowieckich i przetrwała do dziś. Podczas gdy armie zachodnie przynajmniej próbowały wyeliminować przemoc i nękanie, w Rosji jest to wpisane w kulturę. Jest postrzegane jako rytuał przejścia. Żołnierze są systematycznie łamani, traumatyzowani i uczą się, żeby przetrwać, trzeba zadawać ból kolejnym. Nic dziwnego, że rosyjscy mężczyźni zrobią wszystko, by uniknąć poboru, widząc te okropności. W 2020 roku Aleksander Letynin, prawnik, były żołnierz i członek Związku Matek Żołnierzy Rosji, Mówił, że jego organizacja była zasypywana rozpaczliwymi prośbami o pomoc. Do organizacji trafiało około 300 telefonów dziennie, z czego 10% dotyczyło fali. Do tego dochodziło jeszcze 20 e-maili dziennie, z których co najmniej jeden lub dwa opisywały brutalne nadużycia. A to byli tylko ci żołnierze, którzy odważyli się zabrać głos. Wyobraź sobie tysiące innych, którzy w milczeniu znosili tortury przez miesiące lub lata. Inna organizacja nadzorująca, organizacja pozarządowa Prawa Matek, oszacowała, że tylko 4% zgonów poborowych miało miejsce w rzeczywistej walce, a prawie połowa, 44% to samobójstwa. To było przed inwazją. Dziś ta liczba rośnie, ponieważ żołnierze są naciskani nie tylko za odmowę wykonania rozkazów, ale nawet za samo wypowiadanie się. Widzieliśmy nagrania rosyjskich żołnierzy proszących o jedzenie, ubrania zimowe i podstawowe zaopatrzenie. Wielu tych mężczyzn pobito lub zniknęli niedługo później. Nawet jeśli cudem przetrwałeś brutalną falę, głód i zamarzające okopy mimo przeciwności. Jeśli jesteś ulubieńcem Boga, rosyjski sprzęt może zabić cię szybciej niż Ukraina. Ostatecznie życie żołnierza zależy od broni. Bez niezawodnego karabinu jesteś martwy. Dla wielu Rosjan to rzeczywistość. Często żołnierze mówią, że po kilku godzinach szkolenia trafiają prosto z autobusów lub koszar do walki z bronią, której ledwo umieją używać. Jeden z wyciekłych filmów pokazał, jak oddziałowi wręczano karabiny podczas podróży na front, z których połowa nie działała. Część nie miała sprężyn i magazynków, inne miały pęknięte kolby, zardzewiałe lufy lub nieszczelne komory. Ostatecznie ci ludzie musieli zbierać i łączyć ze sobą jakiekolwiek półsprawne karabiny, jakie tylko mogli znaleźć, żeby chociaż kilku z nich miało coś, co może wystrzeli, kiedy będzie to miało znaczenie. Katastrofa dotyczy nie tylko broni ręcznej. Jednostki ciężkiej broni mają ten sam problem. Systemy przeciwpancerne, moździerze i granatniki są źle przydzielone, wadliwe lub ich brakuje. W niektórych sektorach piechota dostaje rozkaz atakowania umocnionych ukraińskich pozycji, mając do dyspozycji jedynie karabiny i granaty. Oddziały są masowo wybijane i poświęcane bez sensu. Rosyjscy żołnierze często otrzymują amunicję, materiały wybuchowe i bomby, które są fałszywe lub wadliwe. Często po zbadaniu zniszczonych stanowisk artyleryjskich żołnierze znajdowali pociski wykonane jedynie z wiórów drewnianych lub gipsu z niewielką ilością chemikaliów. Materiały imitujące prawdziwe materiały wybuchowe, ale niezdolne do detonacji. Chociaż nie mogę wskazać tutaj jednej zweryfikowanej nazwy fabryki, wiele relacji z frontu wspomina o napotkaniu niewypałów, niewłaściwie działającej amunicji i fałszywych ładunków. Żołnierze dosłownie ryzykują życie, rzucając granaty, które mogą, ale nie muszą wybuchnąć. Prawdziwą tragedią jest to, że nic z tego nie jest nawet tajemnicą. Telegram zadbał o to, żeby każdy Rosjanin dokładnie wiedział, co dzieje się na froncie. A mimo to, pomimo tego wszystkiego, rosyjskie Ministerstwo Obrony wciąż nie robi absolutnie nic. Telegram stał się lifeline dla ukraińskich i rosyjskich żołnierzy. Jest zalany przerażającymi filmami i wiadomościami z frontu. Matki, ojcowie, żony, bracia. W tym momencie prawie każdy w Rosji wie, że armia gnije od środka.
Korupcja nie oszczędziła nikogo. Ich główna broń, czołgi i pojazdy opancerzone, psują się, zanim trafią na front. Nawet po ponad 2 latach walk, ogromna część strat w ciężkim sprzęcie Rosji nie wynika z ukraińskich pocisków. To efekt złego zarządzania, korupcji i braku paliwa. Na początku inwazji wiele czołgów psuło się na polach i było porzucanych, a ich załogi stawały się łatwym celem dla ukraińskich dronów. Szczerze mówiąc, jednym z największych powodów, dla których Rosja ma trudności, nie jest to, jak zaciekle walczy Ukraina. To efekt dekad korupcji, która od środka niszczy rosyjskie wojsko. Generałowie, dowódcy i urzędnicy przez lata rozkradali budżet wojskowy, przywłaszczając miliony przeznaczone na utrzymanie gotowości armii. Na przykład wyobraź sobie rosyjskiego generała, który otrzymuje rozkaz zgromadzenia tysięcy pocisków i rakiet. To rutynowa praktyka utrzymująca armię w gotowości na wypadek wojny. Ten generał w głębi duszy nie wierzy, że Rosja rozpocznie pełnoskalowy konflikt. Widzi ten kontrakt wojskowy jako łatwy sposób na wzbogacenie się i wygodną emeryturę. Zwraca się do dostawców z prostą, lecz skorumpowaną propozycją. Wyprodukuj część zamówionych materiałów wybuchowych, resztę zastąp atrapami wypełnionymi piaskiem, trocinami lub cementem. W zamian dostaje dużą łapówkę, dzięki której kupuje wymarzoną willę w Hiszpanii. Dostawcy również są zadowoleni. Oszczędzanie na jakości oznacza ogromne zyski. Dostarczają skrzynię z fałszywym sprzętem, który przechodzi pobieżną kontrolę i stoi w magazynach latami. Przez lata nikt niczego nie zauważył, bo nie spodziewano się, że będzie to potrzebne w prawdziwej walce. Ale kiedy w końcu wybucha wojna, dowódcy na froncie pilnie proszą o amunicję, czołgi i wyrzutnie rakiet ze składów, zakładając, że są one w pełni zaopatrzone. Ale gdy skrzynie trafiają na front i są otwierane, żołnierze widzą bezwartościowy złom, pociski, które nie wybuchają, rakiety ledwo działają, granaty są betonowe. Żołnierze walczą słabo wyposażeni, dzielą karabiny, atakują pozycje, mając tylko granaty i nadzieję. Ta sama zgnilizna dotknęła też utrzymania sprzętu. Miliardy rubli na utrzymanie czołgów i pojazdów opancerzonych zostały wyłudzone dzięki fałszywej dokumentacji. Dowódcy podpisywali się pod zakończonymi naprawami, które nigdy się nie odbyły, częściami zamiennymi, które nigdy nie zostały dostarczone, oraz usługami, które nigdy nie zostały wykonane. I właśnie dlatego dawna potężna rosyjska armia, licząca 10 tysięcy czołgów, okazała się w rzeczywistości niemal bezużyteczna. Nawet te, które jeszcze działają, są sparaliżowane przez kradzież paliwa lub części zamienne z czarnego rynku. Upokorzenie jest tak duże, że Ukraińcy wielokrotnie przejmowali sprawne czołgi porzucone przez Rosjan. Naprawiali je, a potem po prostu wysyłali z powrotem do walki, tym razem przeciwko tej samej armii, która je straciła. I podczas gdy Rosja traci sprzęt, traci też ludzi. Moskwa, z powodu braków kadrowych, zatrudnia tysiące Koreańczyków z północy do uzupełnienia swoich szeregów, co sprawia, że sądzisz, iż nie rzucą poborowych do tej samej maszynki do mięsa. Zgodnie z prawem ci mężczyźni powinni służyć tylko na terytorium Rosji, z dala od walk. Od początku wojny poborowi byli nielegalnie wysyłani na front. Potwierdzają to rosyjscy jeńcy, nagrania wideo i przechwycone rozmowy.
Poborowi giną na froncie, w Kursku, w Charkowie, na terenach okupowanych. Reżim uniemożliwia odmowę wykonania rozkazu poborowego. W momencie, gdy mężczyzna otrzymuje cyfrowe wezwanie do poboru, zignorowanie go wiąże się z brutalnymi konsekwencjami. Jest pozbawiony możliwości opuszczenia Rosji, traci prawo jazdy, nie może kupować ani sprzedawać nieruchomości, jest odcięty od kredytów bankowych, a nawet ma zakaz rejestrowania własnej działalności gospodarczej. Władze regionalne mogą wprowadzać surowsze środki, na przykład odbierać świadczenia socjalne rodzinom, jeśli syn się nie zgłosi. Mimo gróźb ludzie uciekają, ratując życie. W odpowiedzi rosyjskie wojsko dopuściło się jawnych porwań. Urzędnicy rekrutacyjni i policja czekają w metrze, sklepach i pod blokami, wyłapując mężczyzn z ulic, by spełnić normy. Do tego stopnia upadła Rosja, prowadząc wojnę nie tylko przeciwko Ukrainie, ale także przeciwko własnemu narodowi. Ale dopóki nie zmierzy się z korupcją i rozkładem, które niszczą jej wojsko od środka, Rosja nigdy nie wygra.